Tor w Starym Kisielinie istnieje od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Przez wszystkie lata swojej działalności urósł do rangi kultowego obiektu na polskiej scenie wyścigów motocyklowych. Regularnie modyfikowany, dalej przyciąga rzesze fanów jednośladów z Polski i nie tylko, a także organizatorów szkoleń i wyścigów. Zapraszamy do materiału o torze Wallrav Race Center ze Starego Kisielina. Tor Wallrav Race Center to klasyczny karting. Długość nitki toru wynosi tysiąc czterdzieści dwa metry, a szerokość między osiem a dwanaście metrów. Kierunek jazdy zgodny z ruchem wskazówek zegara. Mamy tutaj sześć prawych zakrętów, trzy lewe oraz różnicę poziomów, co dodatkowo dodaje atrakcyjności. Na obiekcie obowiązuje limit głośności do stu decybeli. Jest sprawdzany przed wjazdem, dlatego D B killer obowiązkowo. Jeśli chodzi o infrastrukturę, tor posiada duży asfaltowy padok, gdzie możemy się rozbić z całym szpejem. Do dyspozycji dostajemy też bezpłatnie dostęp do prądu. Przy padoku znajdują się prysznice z ciepłą wodą oraz toalety. Po prawej stronie mamy duży trawiasty kemping oraz miejsca biwakowe. Po drugiej stronie toru, przy prostej startowej, zlokalizowane jest biuro zawodów. Tam też mierzone są czasy, gdyż obiekt wyposażony jest w taki właśnie system. W okolicy znajduje się też duży market, gdzie można zrobić niezbędne zakupy.
Prosta startowa ma długość około stu metrów. W przypadku trzysetek oraz czterysetek lecimy tutaj czwartym biegiem, a prędkość to około sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Na końcu prostej zbijamy jeden bieg i wchodzimy z dużą prędkością w patelnię w prawo pod górkę. Dojeżdżamy do ciasnej nawrotki. Kolejny bieg w dół, szybki lewy, przerzucamy motocykl w prawo, kolejna górka i wylot na prostą. Tutaj w zależności od preferencji. Bieg w górę lub bez zmian. Kolejny zakręt w prawo. Tym razem lecimy z górki, a następnie przerzucamy się w lewo i wylatujemy na krótką prostą, przyklejając się do prawej, a następnie do lewej tarki. Dwa szybkie, prawe zakręty pod lasem, które robimy przy jednym złożeniu, aż do ciasnej nawrotki. Tutaj bieg w dół, nawrót, dłuższy lewy i znowu jesteśmy na prostej. Czas okrążenia to około pięćdziesiąt sekund z hakiem. Z jakim hakiem? No to zależy już od naszych umiejętności. Obecnie rekord toru dla motocykli wynosi czterdzieści osiem przecinek cztery sekundy. Tarki nie są niestety płaskie. To takie betonowe, trapezowe wynalazki, które w najlepszym przypadku tylko zerwią nam slider. W tych miejscach zdecydowanie chowamy łokcie i kolana. Duża patelnia. Raczej zaleca się trzymać wewnętrznej tarki. Im dalej na zewnątrz, tym asfalt staje się coraz bardziej pofałdowany i zerwana przyczepność to lądowanie w oponach. Prawy i lewy w dół. Asfalt w tym miejscu jest pofałdowany i dziurawy. W zakręt wchodzimy dosyć dużą prędkością, szybko przerzucamy na lewo i prędkość na wyjściu również nie jest mała i bardzo łatwo tam o uślizg przodu. Dobrym pomysłem jest obejście toru i przeanalizowanie tego miejsca na sucho. Jest tam dosyć wąska linia, której trzymając się unikniemy wyżej wymienionego zagrożenia. Można prywatnie w ramach wolnych jazd. Informacje kiedy, o której i za ile podawane są na stronie internetowej toru.
Jest też kilka firm, które organizują tutaj szkolenia lub wyścigi. Duszanteam. Pojawiają się tutaj kilka razy w roku. Możemy u nich podszkolić się pod okiem instruktorów, wziąć udział w Pucharze Małych Pojemności Open trzysta, wziąć udział w wyścigach Endurance sześciogodzinnych lub pościgać się na pitbike'ach, ponieważ takie zawody również organizują. Oprócz tego firmy takie jak Track Attack, MotoSkills czy Mototreningi kropka p l również organizują tutaj eventy. Kisielin to miejsce, które każdy motocyklista w swoim życiu powinien chociaż raz odwiedzić. A z doświadczenia wiem, że jeśli raz to zrobi, będzie tam już wracał zawsze. Napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze doświadczenie z tym torem. Czy byliście, czy chcecie być, może macie jakieś pytania dotyczące tego obiektu. Na wszystko postaram się na bieżąco odpowiedzieć. Dzięki za oglądanie. Będzie nam miło za łapki w górę. Kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwonek obok, dzięki temu żadne nowe odcinki Wam nie umkną. Zapraszam do następnych odcinków.